5 szybkich tipów do CS2. Polajkuj ten film, aby zapamiętać wszystko. Przez ten samochód widać nogi przeciwnika, który będzie tam stał. Także lepiej umyj grzyby przed grą. Na mapie Dust 2 jest podobna sytuacja. Przez samochód możesz zobaczyć przeciwnika wcześniej i wyjść na niego z prefire'em. Tylko jak to zrobisz, to zaraz dostaniesz reporta za WH i będziesz ostro wyzywany od cheaterów. Także rób to na swoją odpowiedzialność. Na midzie, przy tej skrzyni jest niewidzialna tekstura, na którą można wskoczyć, żeby szybko dostać się na shorta. To jest znacznie bardziej efektywne, także naucz się tu wskakiwać. Na Nuke'u, jeśli twój teammate zrobi ci boosta na rampie, kucnij dokładnie w tym zgłębieniu. W przeciwnym razie, jeśli przeciwnik będzie wychylał i sprawdzał ten kąt, może cię zauważyć, zanim będziesz na to gotowy. Kucaj, tak jak mówię, to wtedy będzie musiał pójść dalej, żeby cię w ogóle zobaczyć. A w tym momencie, gdzie tutaj stoi, to on już się pewnie odwróci i będzie sobie biegł na B. Jeśli chcemy zeskoczyć z Heavena, to lepiej spadać w ten róg, bo po pierwsze, nie zada nam to żadnego damage'a, a po drugie, nie wydamy żadnego dźwięku, co jest mega OP. Na Inferno możesz spokojnie wskoczyć na ten występ, przez co stąd możemy spokojnie strzelać i na pewno zaskoczymy przeciwników. A dokładnie jak to zrobić, tłumaczę w tym filmie, wbijaj teraz.